Heliogramy w Sali Salomona. Nicolas Grospierre. Heliografia. dwa tysiące dwudziesty piąty. Technika mieszana. Aksamit. trzy i pół na cztery i pół metra. Dwie abstrakcyjne wielkoformatowe prace o kształcie zbliżonym do kwadratu. Prace zawieszone są naprzeciwko siebie. Pierwsza utrzymana jest w odcieniach czerwieni. Przedstawia duże różowe koło, które zajmuje niemal całą powierzchnię kompozycji. Umieszczone jest na bordowym aksamitnym tle. Koło nie jest jednolite. Na jego powierzchni odznaczają się subtelne przejścia tonalne, jaśniejsze i ciemniejsze plamy oraz pasy. Z prawej strony kształt zdaje się lekko rozmyty, z miękkimi krawędziami. Na przeciwległej ścianie wisi druga praca. Ma taki sam format. Ona również została wykonana na aksamitnym podłożu. Ciemnogranatowe tło zdaje się być podzielone na trzy części. To za sprawą przejść tonalnych. Centralną część kompozycji zajmuje rozległy, biało-szary kształt, wyginający się w szeroki łuk. Wypełnia on większą część pracy. Rozpoczyna się po środku, przy lewej krawędzi. Przechodzi przez środek obrazu i obniża się ku prawej stronie. Na dole kształt jest jaśniejszy, miękki i zaokrąglony, zaś jego górna część, ciemniejsza i rozmyta, stapia się z tłem. Obydwie prace zostały zawieszone na ścianach w złotych, zdobionych ramach. Pracę wykonano techniką heliografii. Jest to jedna z najwcześniejszych technik fotograficznych, a jej nazwa pochodzi od greckiego słowa helios, słońce. Nicolas Grospierre jako materiał światłoczuły wykorzystuje aksamit. Podczas wielomiesięcznej ekspozycji na światło słoneczne barwna tkanina stopniowo blaknie, zachowując pierwotny odcień jedynie w miejscach osłoniętych geometrycznymi szablonami przygotowanymi przez artystę. Eksponowane na wystawie heliogramy powstawały w ogrodach Łazienek Królewskich przez cztery miesiące. Wystawa prac Nicolasa Grospierre'a otwiera cykl współczesnych realizacji przygotowanych specjalnie dla Sali Salomona. Niegdyś wnętrze zdobiły monumentalne kompozycje malarskie Marcella Bacciarellego, które spłonęły w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Puste pola po obrazach stały się punktem wyjścia dla projektu podejmującego dialog z historią Sali Salomona.
Muzeum Łazienki Królewskie otworzyło przestrzeń dla współczesnych twórców, zapraszając ich do próby odkrycia na nowo artystycznych oraz ideowych wizji Stanisława Augusta. Heliogramy Nicolasa Grospierre'a zajmują miejsce zniszczonych obrazów. Odzwierciedlają, jak podkreśla artysta, zarówno obecność, jak i nieobecność, trwałość i nietrwałość. Stanowią pomost między tym, co fizyczne, a tym, co metafizyczne, między tym, co widzimy, a tym, co pozostaje poza granicami naszej percepcji. Nicolas Grospierre, urodzony tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Fotograf architektury, artysta posługujący się fotografią jako narzędziem twórczym. Dorastał we Francji. W Polsce mieszka od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Często podejmuje wątek pamięci zbiorowej i nadziei związanych z modernistyczną architekturą, gdy towarzyszące jej utopie straciły na sile i znaczeniu. W swoich pracach konceptualnych buduje sytuację gry prowadzonej z widzem, do której jest on wciągany za pomocą atrakcyjnych obrazów oraz instalacji. Laureat Złotego Lwa na Biennale Architektury w Wenecji oraz Paszportu Polityki dwa tysiące dwunasty. Jego prace były prezentowane w licznych instytucjach w Polsce i za granicą.